Cześć, witajcie, jestem Konor, a ze mną dzisiaj jest...
Poland Master.
Gramy dzisiaj w coś, w coś takiego, zabawistą grę. Pewnie już uwidzi- widzieliście ją na moim kanale, to nie raz. Znaczy, no w sumie raz, bo z bratem <laughs> nagrywałem. Ale tym razem nagrywamy z Gacham, nie, z Poland Masterem, który dopiero zainstalował tą grę i ma piąty poziom, więc...
I fajnego czarodzieja.
No i będziemy mu poma- pomagać w tej grze i na dzisiaj nie będę za dużo walczył, ale on tak. Więc na nazwiemy ten odcinek Gacha Master bije. Albo Gacha Master do przodu.
Kruk! Śmieciu, chodź tu! Na klepę z nim.
Dobra, ja będę go odciągnął, albo nie.
Na pyrę go.
Tylko że jest,
Abracadabra!
jest jeden problem. Ty masz piąty level, a one mają już... Uuu, dropnął ci coś z niego.
No, pasek. O Jezu.
To załóż go.
Czekaj, bo mi laczy.
Kurde.
Dobra.
Kurde, czemu coś...
Patrz, jak gościu walczy. Tam.
A powiem wam coś takiego, że Poland Master ma lepsze rzeczy ode mnie nawet tutaj. W tych ekwipunkach.
Pomóż mi!
Więc ja sobie... <laughs> Dobra, już ci pomagam.
Dzięki.
Masz. Pomoc zawsze w drodze.
Ale ty dobry jesteś.
dwudziesty piąty level coś, co, o czymś świadczy, prawda?
A masz.
Kruki mnie biją.
A masz.
Pomóc.
Dalej!
Pomóc.
Bij go! Bij go!
Nie no, tego się nie da nagrać na spokojnie.
Dobra. Nie...
I chodź mi pomóż, kruk mnie bije.
Ochraniać!
Ale mamy profesjonalnego ochroniarza, który <laughs> bije, kru, bije kru, kruka.
Ochraniacza.
O kurde, poszłem sobie gdzieś przez przypadek. Ja sobie pójdę do...
Ej, czekaj chwilę.
Dobra, przerwa. Witamy po, witamy po cięciu.
Aaaa!
Gonią go, kru, gonią go kruki.
Aaaa! Aaaa! Won ode mnie! Abracadabra!
Kruki go gonią, proszę państwa. Emocjonujący wyścig. Kto wygra? Poland Master czy kruki?
Jeszcze jeden został.
Masz już szósty poziom, Gacha Master. No, znaczy Poland Master.
Poland Master. No. Znaczy mam nazwę inną, nie?
Przepraszam, przepraszam bardzo.
Lolek. No.
A pokaż widzom swój specjalny atak, bo jeszcze go nie widzieli chyba.
Specjalny atak.
No.
Akrakadabra! Czekaj.
O, o Jezu, co to było?
Akrakadabra.
Jaki boom.
Ale urwał. No to szybciej ich zabijam teraz.
No kurde, chcę, no, nie chcę hajsu, ale... O, nie idź na, na, na tego, na pustynię. Tam jest trzynasty level, w którym nie masz szans. Nie idź tam, nie idź tam, gościu.
O kurde.
Walnięty jesteś.
Nie, zam nie zamierzam nawet granicy przekraczać. Hajs. Czekaj. No mój hajs. Ui.
Dobra, masz przerąbane. Czternasty level, chodź. To ja idę do ciebie z nim, idę do, do ciebie z nim, może cię pobiją.
Akrakadabra.
Dobra, spróbuję ich pokonać. Mają mało życia już.
Czekaj, bo nie mam many. O.
A, gonią mnie. O nie!
Jeszcze kruk zaczął za mną latać. No co wy do mnie macie?
Nie no, z gacha masterem to będzie beka.
Ponad masterem. Dobra, możesz mówić.
Ponad. Dobra, wyjeba. Jak zawsze, prawda?
No, możesz mów mówić do mnie jak chcesz. No masz! Akrakadabra!
Ja sobie postoję.
Mi się tam mana szybko kończy, nie? Czekaj. A ten worm jest silny! Dobra, ja tu nie mam szans, idziemy dalej.
Dobra, chodź, <laughs> gościu, tam są jeszcze silniejsze. A to znalazłem tajne pomieszczenie.
Help! Gonią mnie!
<laughs> Wiem, jak nazwę już ten odcinek. Ratujemy gacha mastera.
Pomocy!
<laughs> Czekaj, jeszcze idę pomóc.
Idziemy do miasta!
O Jezu. Teraz wrony go biją, Jezus Maria.
O, level siódmy.
Czekaj, ratuję cię przed wronami. Masz tu.
Help!
Jezu.
Akrakadabra! Czekaj.
To z tobą jest taka beka, gacha mastera, że...
Dobra, zabijam wrony.
A może tą zabierz, która za mną leci?
Dobra.
A i widzowie, poradźcie mi, doradźcie, bo rzuciła mnie dzisiaj dziewczyna i poradźcie mi, co mam zrobić. Poradźcie mi, widzowie, proszę was. A jak chcecie wiedzieć z kim, to mam mi powiedzieć z kim? Mogę?
E, e, co?
No z kim rzuciła mnie moja dziewczyna, Vanessa, wiesz? Mogę powiedzieć z kim?
E, z kim w sensie?
No, że, no wiesz, przecież. No z twoim bratem.
Dobra, nie mów.
Dobra, nie, nie mów. Pewnie każdy to słyszał, ale wyjeba.
No.
A powiedzcie mi, co mam zrobić. Czy mam się smucić, czy...
Ty co to jest?
Jaskinia, tam są ósme levele chyba.
Dobra, idziemy.
<laughs> Dobra, idzie w piździu. Nie, dziewiąte jednak.
Nie, dziewiąte. O, ja chcę tam iść.
To są wolfy. A wyglądają jak psy.
Akrakadabra. Będę mój...
Czekaj, ja ci będę... Jest. Masz. Kurde, czemu ja nie chciałem go zaatakować po raz kolejny? A tu więcej expa nie bije, nabije niż ty. <laughs>
Ej, mało mam tych z maną butelek już.
No to za... A ile masz hajsu?
Nie wiem. Czekaj.
Zobacz.
Jak się sprawdza?
Ja tu masz gdzieś...
Stats.
O, tu masz.
O, stats sto pięćdziesiąt sześć.
Tu masz. No to mało masz. Chyba, chyba za mało na butel...
Bardzo mało.
Nie no, na butelkę chyba masz.
Czekaj, ja ci tego osłabię.
Akrakadabra!
Masz, osłabiłem ci go. Osłabiam ci ich wszystkich.
Dobra, dzięki. Teraz przydałoby się ich zabić.
No.
Uuuu.
A widzisz, tam jest to takie złote, oni mają chyba, z, nie wiem, z czterdzieści levele.
Tak?
Kurde.
A pomożesz mi walczyć z nimi?
Z czterdziestoma levelami?
Jeżeli...
Ty chory jesteś.
Znaczy spróbujmy przynajmniej.
Ja, człowieku, ja poszłem i padłem.
Ale tym razem będziesz ze mną.
O, a jak chcecie mieć taki większy odcinek z Gacha, gacha Masterem, ze mną i z moim bratem jeszcze, czy z Marcellim, piszcie, bo Marcelli też ma...
I dajcie łapki w górę, bo inaczej to nie będzie i bida.
No i dajcie suba, bo chcemy przegonić tego. Mm, życie Tomka. To są mroczne siły, na które cię nie stać.
Czekaj.
Nagrywam już ponad siedem minut.
Czekaj.
O, widzimy, co napisze. Napisał. I ta zasada to jest zasada, pamiętajcie. O kurde, ratujemy Gacha Mastera.
Nie ma mowy.
Czemu nie? Masz, obijam ci ich. Masz, obijam ci ich.
Dalej. Atakuj! Nie! Lagi!
Gościu, pomocy. Za chwilę mnie wilki będą klepać.
O, teraz całkiem słabi są. Jak sobie level... No ale nie zabijaj ich, bo wtedy cały hajs jest twój, nie mogę go podnieść.
Dobra, jak, dobra, tego dwunastu już chyba możesz. Te dwanaście hajs już. Czekaj, ja ci chcę... Kurde, chciałem go obić, a nie zabijać.
O, mam level ósmy.
No weź ty hajs. No mówiłem, że możesz, jak nie ma krwi. Masz już ósmy level, dobra. Jeszcze tylko...
Dwa levele i mógł, mógłbym coś sprzedać.
No.
Kurde, ale lagi.
To chodź, idziemy teraz na drugą stronę, bo zanim oni się tam zrespią, to...
Oczyszczamy to. Siu, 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 ab, akrakadabra.
Kurde, dobra, masz tam, zostawiłem ci mało życia. Ja sobie poczekam.
No to amunicja. Dobra, to sobie wezmę to dziewięć. Czekaj, poczekam aż krew zniknie.
No czemu masz? <laughs> Cały odcinek na czekaniu. <laughs>
W sumie bym się nie dziwił. Siu!
A, a Gacha Master wam powiedział, że macie, oj, to tam nie zwracajcie uwagi na tego kolegę, on jest zjebany.
O.
A i taki, patrzcie, Gacha Master powiedział, że macie zostawić tylko łapkę w górę. Ale to, to nieprawda, macie zostawić i łapkę w górę, i suba, i dzwoneczek. Znaczy dzwoneczka nie mu-, dzwoneczek nie musi być, ale...
I poleci znajomym ten kanał.
No to, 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 no to raczej już na pewno zrobią. Nie, tam są dwudzieste piąte levele mumie. Możemy iść, w sumie też mam dwudziesty piąty level.
No co ja w sumie?
Tylko, tylko nie wiem, jak się tam idzie.
Czekaj, akrakadabra.
Kurde, wilki mnie gonią, ja pierdzielę.
A tam gobliny są na piętnastym.
Ej, muszę cię ratować! Ratuję cię.
Chyba żartujesz.
Dlaczego? Prawie masz już zielone życie. A, dobra, zapomniałem, że masz potki.
A ile ty masz potek?
Zero.
Zero. Ty się...
Ja biedak.
A ile ty masz hajsu? Czekaj.
Dobra. Dobra, nie trzeba było zrobić małej przerwy, to mnie cieszy. <clears throat> Nagrywamy już dziesięć minut, może za chwilę będziemy kończyć może ten odcinek. Dobra, przerwa.
Cześć. Patrz, jakie fajne memy.
Witam po cięciu i znowu walka z wilkami. Albo z czym. Co to jest, nie wiem. Jakieś gówno.
Pewnie ta.
Czekajcie, ja w, w, w ogóle dzisiaj jeszcze nie pokazałem specjalnego ataku.
O, dziewiąty level.
Który jest teraz? Kurde, gościu jakiś do nas dzwoni, nie interesujemy się nim. To jest Szwedix. Tam mu, mu kanału nie polecam. Dajcie mu łapkę w dół pod filmem. Prawda?
No.
Hmm, on jest biedakiem.
Ja też.
Ale nie, ty jesteś bogaty w sercu, a on nie.
Dobra, bez przesady. Chodźmy do tych mumii, bo ja bym chciał.
No, a ja nie wiem gdzie. No, znaczy nie wiem, no, znaczy wiem gdzie, ale nie wiem jak.
No, w, w tej stronie.
Bo przecież tam jest ten. Dobra, to chodź, wychodzimy stąd w takim razie.
Ty, co tu jest?
Chodź do miasta.
Dobra.
Kurde, kruki mnie biją.
Dobra, idziemy na miasto. Idziemy na miasto. <laughs> Moje miasto.
Kruki mnie biją. Kruki mnie biją, co to ma być?
Gdzie ty jesteś?
Patologia. Chodź do miasta. W tamtą stronę.
Ja wiem, wiem.
A może jeszcze u ciebie nagramy ten odcinek, taki wiesz.
Znaczy mógłbym zainstalować jakąś aplikację. czterdziesty pierwszy magma.
Kurde.
Kurde. <laughs> Kaktus. Tomek.
No, dziękuję, bo byśmy nie dokończyli. No nie wierzę, on cały czas dzwoni, ja nie, nie, nie.
Serko.
Przepraszam was, widzowie, ja nie wytrzymam. Który ty masz w ogóle level? Dziewiąty.
Dziewiąty.
Czekaj, bo zobaczę, ile ja mam hajsu. Ja mam hajsu trzysta.
No i co, ludzie sobie podchodzą i kupują?
No, czemu nie? Ja ci powiem, że... O, dobra, masz, możesz sobie kupić nawet kotki. Kurde. Będę żygał. Przepraszam was, widzowie, będę żygał na nagraniu.
Będę żygą.
We, weź się nie śmiej, bo będę żygał. Ile tego kupił, ja pierdolę.
Trzy. No co, tylko na tyle mnie stać.
Potem strzał sobie. <laughs> Dobra, jak... Ty, mogę ci kupić fajną pałkę. Ale...
Ale ja nie gram żadnym tym, ja będę cały czas grał magiem.
No właśnie, dlatego chcę ci kupić pałkę.
Ha, no, spoko.
O, level dwudziesty piąty atak, ale skąd? Skąd? Czemu? Co? Nic nie rozumiem.
Czekaj, dobra. Y, nagrywaj dalej, ja zaraz wracam.
Opuścił nas Gacha Master. Opuścił nas, prawdziwa legenda nas opuściła, a my jesteśmy jakimś trolem. Teraz jesteśmy znowu warriorem. Dobra. Możemy zmienić swój wygląd. Czy naprawdę chcemy? Uważam, że tak. Uważam, że wyglądam zajebiście. Teraz wy ocencie, czy jak ja wyglądam, czy wyglądam zajebiście, czy wyglądam brzydko. Na tym. On tu jest. Tam. Czekajcie. Kurde. A. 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 Dobra, nie pytajcie, co się tutaj stało i nie mówcie mu, nie mówcie Gacha Masterowi, co tu się wydarzyło. Lepiej, żeby nie wiedział, on to zobaczy na nagraniu, co się tu stało. I nieważne wam, nieważne wszystko.
Może. Y, masz tą pałkę?
Nie, bo nie mam tyle hajsu.
A ile ja mam hajsu?
Zgaduję, że zero.
Nie, siedem.
<laughs> Byłem blisko.
Ej, fajny masz strój. Zmieniłeś się?
No.
Jo.
A co tu można było kupić, bo już zapomniałem.
Wszystko można mieć.
A to można było gift sprzeda- A, dać komuś, dobra.
Aha, to jest ten bank.
A gdzie można? E, a, oddawaj. Moje.
W sumie z całą ekipą można byłoby tą grę nagrać, nie?
No, właśnie, jakbyście chcieli taką, taki odcinek z ekipą. On dzwoni po raz kolejny, nie no, nie, ja was przepraszam widzowie, my już chyba będziemy kończyć z Gacha Masterem, bo ten cały, ten, ten Szwedix.
Ej, a może byśmy z tego live'a raz zrobili?
No w sumie możemy, dobra, gdzie jest Szwedix? Szwedix ma iść do mnie. Tutaj. Szwedix. Szwedix. Kurde, no, dobra. Szwedix, czy ty się ustawić nie umiesz?
Jaki Szwedix? Jaki sz...
A, to zapomniałem, dobra.
Jaki... No, co do mnie dzwoni.
Dobra, wyłącz to. Dobra. Ja, my już będziemy kończyć.
Halo?
Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie nam łapki w górę, dajcie suby i dajcie dzwoneczek. Do widzenia. Pa, pa.